Tą mapę to w sumie już na pamięć znam z zamkniętymi oczami.
Tam jest moja repa.
Tak, tam jest moje kurwa, mój szacunek.
Dole, co tu się dzieje?
O, kurwa, ile ludzi.
No, jak masz kaca jak Warbus, to też go.
Nie jestem pewny, czy typy z tej frakcji, którzy tu byli, nie wysłali skautów.
Wszyscy są już po desecie, ktoś tam jeszcze dojeżdża, zgubiona duszyczka jakaś.
Ej, nie wiem, czy mnie słuchaliście. Oni mogą się odpalić na nas, wiecie, o co chodzi.
Widzę właśnie, widzę ich.
Bo jesteśmy dość łakomym kąskiem.
No ale mamy trzy mamuty, to zjemy tych.
Zerk frakcyjny.
Spokojnie, zanim się odpalą, to dobrze, kurwa, zdążymy uciec.
Wiesz, pierw muszą zdjąć frakcję, później dopiero mogą się odpalić.
Zdążysz trzy mapy zmienić do tej pory.
Ale gdy my będziemy się bić, mogą się odpalić.
Dokładnie. Czy jeżeli typ się odpala, a rzucisz z mamutem erkę w niego, przerwiesz mu kast tego?
Odpalają się.
Rzucają frakcję. No, chcą się odpalić.
No nie będą.
Jeden, drugi, trzeci, czwarty.
Bejtują tylko.
Lecimy na Warcampa.
Gdzie ich podejmujemy?
Napisał mi lider ich gildii, że dadzą nam Warcampa, ale potem się bijemy.
Dobra, będziemy wbijać ich. Uważajcie panowie, będą wchodzić, dodatkowo dajcie im miejsce. I od tyłu, pamiętajcie, że od tyłu w nich wchodzicie. Od tyłu w nich wchodzimy, wracamy i ciśniemy. Drugie parto mamut odrzucają.
Zabicie tylko tanka z kłodą.
Leży.
Kurde, ja mam takie lagi, że nic nie widzę, ja p***. Drugie party, gdzie jesteście?
W środku fightu.
Na górze.
O ten WN.
Nabiegają.
Heala bym potrzebował.
Gdzie są healery?
Heal pad jeden od nas.
Chwilę są na NE.
Ja się wyłożyłem już healerem.
Ubierać się, jedziemy jeszcze raz?
No jak już to cofamy na NW, cofamy na NW. Mamuty osłaniają. W kierunku NW cofamy.
Oni mnie tu kurwa odcięli, ej. Jest na mnie w chuj typów, ej.
Teraz...
Gdzie ty jesteś?
Dobra, już.
Dobra, kto żyje, kto nie żyje.
Michasz dead heal.
Trochę nas żyje chyba. Z drugiego party masz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
No ja nie żyję.